Młodszy aspirant Sylwia Kowalewska, oficer prasowy Komendy Powiatowej Policji w Malborku. Miniony weekend w malborskiej komendzie przebiegał pod nazwą działania Bezpieczny Weekend. Podczas tych działań zwiększone były kontrole pojazdów po to, żeby uniknąć zagrożeń kierowców przemieszczających się na uroczystości Bożego Ciała bądź już na letni wypoczynek. Na terenie powiatu malborskiego nie doszło do żadnych wypadków. Policjanci obsłużyli tylko trzy niegroźne kolizje oraz nałożyli trzydzieści siedem mandatów karnych, głównie za przekroczenie dozwolonej prędkości. Poza tym funkcjonariusze zatrzymali dwóch nietrzeźwych rowerzystów, z których jeden posiadał czynny zakaz prowadzenia tych pojazdów. Za złamanie zakazu sądowego grozi kara pozbawienia wolności do trzech lat.
Młodszy brygadier Robert Licznerski, oficer prasowy Komendanta Powiatowego Państwowej Straży Pożarnej w Malborku. W ubiegłym tygodniu odnotowaliśmy łącznie sześćdziesiąt sześć zdarzeń, w tym pięćdziesiąt dziewięć miejscowych zagrożeń, dwa pożary i pięć alarmów fałszywych. W minionym tygodniu interwencje jednostek P S P i O S P z terenu powiatu malborskiego głównie dotyczyły usuwania skutków intensywnych opadów deszczu, jakie miały miejsce na terenie naszego powiatu. Kulminacja była w dniu dwudziestego czerwca. Pierwsza zgł-, pierwsze zgłoszenia do stanowiska kierowania Komendanta Powiatowego w Malborku wpłynęły o godzinie piętnastej trzydzieści cztery, a ostatnie działania zakończone zostały dwanaście minut po północy. W tym dniu otrzymaliśmy ponad siedemdziesiąt zgłoszeń. Część tych zgłoszeń została później odwołana lub zdarzenie zostało usunięte przez właściciela lub użytkownika. Zgłoszenia były głównie z Malborka Śródmieścia i Piaski i dotyczyły zalanych piwnic, garaży i posesji. Działania były w tym dniu prowadzone przez dwadzieścia cztery zastępy jednostek ochrony przeciwpożarowej, w tym stu dwunastu ratowników, w tym z cztery zastępy z Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Malborku, dziesięć zastępów Ochotniczych Straży Pożarnych w Krajowym Systemie Ratowniczo-Gaśniczym z powiatu malborskiego, między innymi Stare Pole, Lasowice Wielkie, Stogi, Miłoradz, Lichnowy, Lisewo Malborskie, Nowy Staw oraz Lipinka. Dodatkowo dwa zastępy Ochotniczej Straży Pożarnej spoza systemu krajowego ratowniczo-gaśniczego z powiatu malborskiego, O S P Szabałt i Szymankowo. Dodatkowo do pomocy w ramach Wojewódzkiego Odwodu Operacyjnego zadysponowane zostały dwa plutony typu Ulewa z powiatów nowodworskiego i sztumskiego. Z powiatu nowodworskiego w plutonie były zastępy z Ochotniczych Straży Pożarnych z Nowego Dworu Gdańskiego, O S P Marynowy i Ostaszewo oraz jeden zastęp z Komendy Powiatowej z Nowego Dworu. Z kolei z powiatu sztumskiego e, zastępy Ochotniczych Straży Pożarnych z Mikołajek Pomorskich, Myślenic, Postolina i jeden zastęp z Komendy Powiatowej w Sztumie. Pozostałe miejscowe zagrożenia, które odnotowaliśmy w naszym powiecie, to dwa złamane konary drzewa, rój pszczół, mężczyzna w rzece, w rzece Nogat, pies wiszący na smyczy za oknem, pomoc zespołowi ratownictwa medycznego, uszkodzona reklama, otwarcie mieszkania oraz plama oleju. Z kolei wśród pożarów odnotowaliśmy jeden pożar śmietnika i jeden pożar drzewa.